Ajax łatwo, lekko i przyjemnie przegrał trzy do zera u siebie z Galatą, zgodnie z moimi oczekiwaniami. E, mimo to jednak przykre jest to, że mm, Galata przyjechała nie w swojej najlepszej formie. To nie był jakiś spektakularny mecz ekipy z Turcji. Mimo to jednak bez cienia problemu udało się zdobyć komplet punktów. Ajax w ogóle się nie przeciwstawił. Ajax nadal widać, że nie ma żadnego planu gry. Ajax widać nadal, że bazuje na indywidualnościach tylko i wyłącznie raz na jakiś czas. Jak coś Oskarowi wyjdzie, to uda się zagrać do przodu. Jak Hotsowi siądzie któryś dribbling w końcu, to pojawia się jakaś przestrzeń. Jeżeli Weghorstowi uda się jakiś pojedynek powietrzny wygrać po kolejnej ladze, to wtedy jest nadzieja na cokolwiek w wykonaniu ekipy z Amsterdamu. No John Heitinga nie przestaje utwierdzać mnie w przekonaniu, że on absolutnie do tej pracy się nie nadaje. Rok temu Ajax pokonał na swoim stadionie Galatę dwa do jednego. Nie zagrał wtedy wielkiego meczu, ale wygrał i to był w miarę wyrównany mecz. Teraz bezwarunkowa kapitulacja trzy do zera i nie ma w ogóle o czym mówić. Można kwestionować pojedyncze decyzje trenera, jeżeli chodzi o to, kto na jakiej pozycji grał i tak dalej, ale wydaje mi się, że wdawanie się tutaj w jakiekolwiek większe detale nie ma żadnego sensu, bo ta drużyna nie wygląda jak zespół, który... Yy, nie wygląda to wszystko jak zespół ludzi, którzy utrzymują się zawodowo z gry w piłkę nożną, a na pewno John Heitinga kimś takim nie jest. No, najgorsze jest to, że ten mecz, jestem przekonany, że Heitingi nie pogoni. Już mądre głowy z Holandii mówią, że to jest normalne, że Galata jest mocna i że to nie jest żaden problem przegrać trzy do zera i to było bardzo prawdopodobne, że to się wydarzy. Super, spoko, wszystko jest tak, jak być powinno, dobrze chłopaki robią. Kiedyś z kimś na pewno wygrają, bo też takie tuzy jak Heerenveen czy Volendam to też, no wszystko to jest poza zasięgiem tego Ajaxu i, i wszystko jest super. No, także wszystko jest super. Ajax zero, Galatasaray trzy. No jako kibic Ajaxu nie pozostaje mi nic innego, jak tylko do tych Three Little Birds się odnieść i stwierdzić, że prędzej czy, czy później wszystko będzie w porządku, że every little thing is gonna be alright. No tylko, tylko że trzeba, trzeba będzie się jeszcze sporo naczekać. Coś mi tak podpowiada.